Siemaneczko, z tej strony Kimo i jak widzicie, mamy święta, właśnie wyszedł update świąteczny, patrzcie, jaki fajny tutaj heavy. I co dostałem? Podejrzewam, że skarpetę jak co roku, tylko na razie mi nie wyświetla, co jest dziwne, ale wejdźmy sobie w sklep, ponieważ wiem, że wyszły trzy nowe taunty oraz nowa skrzyneczka. Nie ma warpaintów, szkoda, ale zobaczmy sobie taunty. Okej, czerwona fla- to znaczy kartka od scouta. Co to jest? All class, spoko. Ma takie... Taki płacz, coś w tym rodzaju. Spoko, nie było czegoś w tym rodzaju. Kolejny. I to jest mega fajna drwina moim zdaniem. Cheers, fajna. To, to jest spoko drwina moim zdaniem. Wszyscy sobie tutaj all klasowa znowu. Cheers po prostu. To jest fajna drwina, tak jak mówię. Zobaczmy sobie teraz skrzynkę. Tak jak mówię, nie ma warpaintów, szkoda, ale jest skrzyneczka. Czy są jakieś fajne czapeczki? To jest chyba all klasowa, albo przynajmniej na trzy klasy. No. Uuu, to jest ciekawe, chociaż nie jest za bardzo świąteczna, ale to ciekawie wygląda. Ale dużo zimowych z tego, co w sumie Lazy Lawn. Okej, to jest bardzo podobne itemy już były. Spoko wygląda. Wow, ej, to mega fajnie wygląda do medyka. Okej. No. Uuu, i to jest fioletowe tylko. To jest wow. Dobra, są mega fajne te kosmetyki. Mega ładne te kosmetyki, mega fajne kurteczki. Tak szczerze w sumie. Ej, dobra, opening bym z chęcią chyba zrobił taki świąteczny. Szczerze, bardzo fajne, bardzo ładne. Dobra, odświeżmy sobie plecak. Czy ja dostanę skarpetę? Gdzie jest moja skarpeta? Halo. Gdzie są moje warpainty? Halo. Halo. Ja chcę moją skarpetę świąteczną. Rozszerzacz plecaka. Halo. Nie ma mojej skarpety świątecznej, o co chodzi? W ogóle dodali dziesięć map. To jest, to są wszystkie nowe mapy. Zobaczymy. Chyba nie ma tutaj żadnego trybu. Jest jakiś Turbine Center, takie ciekawe, Snow Tower. Zobaczymy w miarę, jak to w ogóle będą wyglądać te mapy. Strasznie dużo efektów unusual dodali, bo chyba aż trzydzieści jeden z tego, co kojarzę. Także naprawdę wow. Zdziwiłem się, jak to przeczytałem. I w sumie co można z takich innych rzeczy? No dodali te trzy taunty, trzydzieści jeden efektów unusual łącznie nowych. No i jeszcze przede wszystkim ten event będzie trwać do siódmego stycznia, więc możemy sobie trochę pograć na tych zimowych mapach. Zobaczymy przede wszystkim na pewno, czy te w ogóle mapy zimowe będą w miarę dobrze ogarnięte, bo tak Któraś z tych map, chyba Coalpit albo Woodville? Woodville chyba. To były strasznie słabo zoptymalizowane mapy i w większości graczom one ogólnie lagują. I jest mapa, więc możemy sobie dołączyć i zobaczyć i może dostanę moją skarpetę i mojego warpainta i w ogóle czemu ich nie dostałem? Powinienem je dostać, halo. Receive a stuffed stocking as a gift. Nie mam. Krampus. Ciekawa mapa. Czy to, ale, czy to nie jest mapa z Halloween, tylko zmieniona na zimową? Tak mi się wydaje. Tylko ta mapa wcześniej polegała na mm, zbieraniu tam tych bucketów czy coś takiego i trzeba było wejść na statek? Nie, nie, dobra. Jest chyba trochę inna. Dobra, to jest jakaś chyba nowa zupełnie mapa. Nie jest jakaś inna mapa zmieniona. Tak mi się przynajmniej wydaje, z tego co na razie patrzę. No Smith dwa tysiące dwadzieścia trzy, Krampus, New Map, wszyscy sobie tu piszą. Jak miło normalnie. Wydaje mi się, że bardzo miło, można sobie poskakać. Wow, ale drabina fajna. No, otrzymał prezent. Czy ja dostanę moją skarpetę? Taft? Nie ma. Nadal nie otrzymałem <laughs> mojej skarpety. Co się stało? Dlaczego? Czego nie mam mojej skarpety? Powiecie mi, o co chodzi, bo ja się zastanawiam. Gdzie moja skarpeta? Gdzie moje gifty? Świąteczna terkotka, cokolwiek. Halo, Valve, pomocy. To, to akurat jest mega w sumie dziwne. Nic nie dostałem. Ale dobra, mapa mi się... W sumie nie wiem, czy będzie mi się podobać. Spoko są w miarę takie do ogarnięcia te strzałki już widzę. Jeśli chodzi o lagi, to lekkie spadki F P S-ów czuję. Tak szczerze, jakiś boss jest? O kurde. Oni dodali bossa takiego na święta. A to bardzo ciekawe w sumie. To w sumie bardzo ciekawe, tak szczerze. Nie spodziewałem się. Ale szczerze zrestartuję chyba grę i zobaczę przede wszystkim, czy, czy w jakimś stopniu otrzymam tą skarpetę, więc czekajcie. Jest! Jest powiadomienie. Usłyszałem je i patrzcie, to jest ten Krampus. To jest ciekawe w sumie. Sekretny Saxton i Stuffed. Bardzo fajnie. Dobra, skarpeta. Pyk. Co dostajemy? Ciekawy jestem, czy rzeczywiście... No nie no, nic się nie zmieni, ale może jakaś fajna farba będzie w sumie. Naropulta, etykieta z opisem, nazwą, drapaczka, naostrzony fragment wulkanu, rozszerzacz plecaka, odcień zaiste rdzawy, świąteczne barwy wojenne i Clyde Moore. No okej. Czyli w sumie taki podstawowy zestawik. Mam trzy warpainty, <laughs> znaczy, no w sumie tak, warpainty. Ciekawie, ciekawie. Rozszerzacz plecaka to sobie od razu użyję chyba, żeby mieć trzydzieści slotów. Dokładnie, tak będzie najlepiej mi się wydaje. Okej, no także w sumie to by było na tyle. Informuję was, że wyszedł update, tak jak zawsze, tak jak w Halloween, tak jak w Smissmas, tak jak Właściwie zawsze. A powiem wam, że bardzo długo czekałem na tę, na tą aktualizację, jakby od wtorku myślałem już, czy nie wyjdzie, bo wtorek to był piąty chyba, z tego co kojarzę, tak, wtorek to był piąty, więc myślałem, że tak na Mikołaja, żeby już był update, ale jednak się okazało, że jest siódmego. Także dobra, to było na tyle w tym odcinku. Ja biorę się za montaż specjalnie dla was odcinka. Komentujcie, subskrybujcie i na razie, cześć.